Potrzebowałem się wyrażać. Potrzebowałem robić coś, co będzie dla mnie, dla mnie odskocznią od szkoły, od, od jakichś problemów. Stanęło na tym, że poszedłem właśnie do biblioteki, gdzie pierwszy raz realizowano pro, projekt z programu Równać Szanse. Zaczęliśmy robić spektakl i tak już zostało od pięciu lat nieprzerwanie ciągle tworzymy, kreujemy swoją codzienność, swoje miejsce, zmieniamy to, czego nikt za nas nie zmieni, tworzymy to pod siebie. Uczy pracy w grupie, uczy komunikacji, tak naprawdę zmusza do, do, do podejmowania działań i brania za nich odpowiedzialności.
Program Równać Szanse jest to program, którego celem jest wyrównywanie szans młodych ludzi z terenów wiejskich, czyli przez tereny wiejskie my rozumiemy wieś i miasta do dwudziestu tysięcy, na dobry start w dorosłe życie. Mieli mniejszą odległość między nimi w punkcie startu, a ich rówieśnikami z dużych miast. A polega na wspieraniu projektów składanych przez lokalne organizacje pozarządowe, domy kultury i biblioteki właśnie z tychże miejscowości. Bo celem naszych programów jest to, żeby ci młodzi działali, współpracowali, żeby współpracowali z wieloma lokalnymi partnerami, żeby też zobaczyli plusy i minusy i swojego środowiska, i też swoje mocne i słabe strony. Nauczyli się współpracy w grupie, to jest takiej umiejętnością no, najbardziej poszukiwaną na rynku pracy, oraz odnieśli sukces. Odnieśli sukces, a jeśli chodzi o tematykę projektów, to tym, że oni realizowali swoje ma-, pasje, marzenia, że robili to, czego nie daje im polska szkoła. Oraz też zobaczyli, że ich środowisko jest też wartościowe.
Prowadziłam warsztaty z chemii dla swoich rówieśników, a także dla na przykład szkoły podstawowej, ewentualnie też przedszkoli. I projekt był skierowany od młodych dla młodych. Uczyłam się teorii w szkole, a praktykę miałam w projekcie.
Głównym celem naszego projektu było stworzenie trasy pieszej. Trasa nosi tytuł Gościniec Strachów Polnych. Jest to trasa, która przebiega terenem polnym, terenem lasów, idzie przez działki, przez cały szlak. Są ustawione strachy polne. Udział w tym projekcie przede wszystkim bardzo mnie otworzył. Jestem teraz y, bardziej zainteresowana historią naszego regionu, y, naszą tradycją, bo strachy polne to też była tradycja, z której to wszystko powstało, nasz projekt. Ten projekt to był początek y, mojej aktywności. Dopiero wtedy na tym projekcie poznałam fajnych ludzi, z którymi możemy dalej działać, dalej coś robić na terenie naszej gminy. Fajne, fajnie można się zgrać z ludźmi ze swojej okolicy. Tak naprawdę dopiero się poznaliśmy przy tym projekcie, mimo tego, że mieszkamy niedaleko siebie.
Oczywiście równać szanse to no, równa szanse, różne, ale tak naprawdę daje przestrzeń działania dla młodzieży. Ta przestrzeń jest przez nich wymyślona i chcemy, żeby była przez nich zagospodarowana. Natomiast to jest ich, czy to będzie muzyka, czy taniec, czy ochrona środowiska, czy rowery. To jest ich pomysł na to, gdzie żyją. Natomiast dzięki działaniom, które podejmują, przy okazji uczą się współpracować, uczą się rozwijać grupę, uczą się różnych kompetencji, ale najważniejsze to takie, które pozwolą im z innymi żyć i też pozwalają im zachęcać do ich wizji świata. Choćby to był świat na poziomie sołectwa, czy gminy, czy, czy mniejszego środowiska.
Sukcesem jest utrzymanie trzydziestoosobowej grupy gimnazjalistów przez piętnaście miesięcy bez słowa e, utrzymanie. Oni po prostu byli, tak? Nie, nie rozeszli się, e, nie przestali się nagle tym interesować, dlatego że mieli dużą sprawczość. Decydowali o wszystkim.
Najbardziej chyba podobało mi się, jak e, chcecie jechać na wycieczkę, tak, to musicie sobie wszystko sami zorganizować. Musicie zadzwonić, e, załatwić autokar, załatwić nocleg, załatwić wszystko.
Ja chciałam działać, ponieważ od zawsze lubiłam działać. To nie był mój pierwszy projekt, wcześniej brałam udział w projekcie fotograficznym i po prostu lubię pracę taką w społeczeństwie, lubię się integrować z ludźmi i poznawać nowe rzeczy, próbować nowych rzeczy i to była dla mnie fajna zabawa, a przy okazji dużo się uczyłam. I to nie jest takie bierne siedzenie przed komputerem w domu, czy tylko spotykanie się z znajomymi, ale też spotykanie się z znajomymi tylko w takim pożytecznym znaczeniu tego słowa. Bardziej możemy coś tworzyć, coś nowego.
Podczas programu projektujemy ubrania, szyjemy, uczestniczymy w sesjach fotograficznych. Nauczyłem się działać w grupie, tak otwartości dla ludzi. Nie, potrafiłem pójść do wójta, poprosić o spotkanie.
Obecnie wraz z moimi kolegami i koleżankami realizujemy projekt Co jest grane. Jego głównym założeniem jest stworzenie musicalu pod tytułem Mamma Mia. Jest to dla nas duże wyzwanie, ponieważ staramy się sami wszystko od samego początku do końca stworzyć. Jeśli ktoś ma pomysł, a my go mamy jako młodzież, piszemy projekt, go realizujemy po prostu. Wciągnęłam się w to i po prostu już teraz nie wyobrażam sobie życia bez, bez projektów.
W ramach tego projektu robiliśmy bardzo dużo rzeczy. Między innymi nagraliśmy płytę. Spędziliśmy dzień w studiu nagrań. Wydaliśmy swój śpiewnik, folder, który sama opracowałam, który, czyli turystyczny, rowerowy.
Może, można się otworzyć i, i naprawdę robić to, co się kocha. I robić to z ludźmi, którzy naprawdę mają energię, mają pasję i, i chcą działać. Nie, nie chcą leżeć na kanapie, tylko y, są gotowi przychodzić na spotkania y, wieczorami po szkole i, i po prostu to im daje radość.
Zobaczyliśmy, że te założenia są po prostu rewelacyjne. Tam wniosek jest też bardzo prosty, szkolenie było wprowadzające bardzo dobre i udało nam się od pierwszego razu dostać dotację na te działania. I później to po prostu był taki, taki progres, taki narastający sukces. Młodzież na pewno stała się odważna. Na pewno ma odwagę realizować swoje marzenia, nie boi się tego. Niektórzy z nich byli zupełnie tacy bardzo cisi, w ogóle nieasertywni, dawali wywierać na, sie- na siebie wpływ. W tym momencie oni po prostu twardo tupią nogą i mówią nie, teraz jest nasz głos. Oni po prostu wzięli sprawy w swoje ręce, zobaczyli coś poza ten wiejski ogródek, że jest ogromny ogród, do którego oni mogą wejść, on może być ich. Ja, ja to tak myślę. Ja myślę, że taka zmiana w osobowości, to, że oni są odpowiedzialni, że jak się czegoś podejmą, to są w stanie to zrealizować w najlepszy, najlepszy możliwy sposób dla siebie. I, i, i umią ze sobą współpracować. Umią też wyjść do ludzi na zewnątrz i poprosić ich o pomoc. I to nie ma znaczenia, czy ten ktoś ma czterdzieści lat, pięćdziesiąt, czy to jest burmistrz, czy to jest wójt, czy to jest przedstawiciel jakiejś organizacji. Jeżeli patrzę z perspektywy koordynatorów młodzieży, to wszyscy razem od siebie się uczymy, bo ci dorośli uczą się od tych młodych ludzi, umieją rozumieć ich świat, mówić ich, ich językiem. To jest bardzo ważne dla dorosłych ludzi, żeby nie było czegoś takiego, co tutaj żeśmy dzisiaj usłyszeli, przekleństwo świętego Mateusza, że wszyscy myślimy o tej młodzieży źle. Ona jest fantastyczna i my jako dorośli możemy z tego czerpać, a młodzi ludzie mogą czerpać z tego naszego doświadczenia. I e, myślę, że wszyscy przy tym programie zyskujemy. E, zyskujemy to, że w tych naszych małych środowiskach naprawdę zaczyna się coś fajnego dziać. I oni później doceniają to, że to, że mieszkam gdzieś w małej miejscowości, to nie musi być wcale wadą.